I feel that the Pittsburgh Pro is going to be what I would call a legacy show.
Dzień dobry YouTube. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od potwierdzenia ostatnich plotek na temat potencjalnego startu Dereka Lunsforda na zawodach Pittsburgh Pro. Zanim ja powiem, co sądzę na ten temat, puszczę Wam urywek tego, co na ten temat ma do powiedzenia sam Derek Lunsford.
I feel that the Pittsburgh Pro is going to be what I would call a legacy show. Meaning if you have that Pittsburgh Pro title, that is a real notch in your belt. That is a real title that you can that you can carry with pride. With that being said, the position that I'm in right now, having just come off of the Arnold Classic win, to do the Arnold Classic, to do the Pittsburgh Pro, and to, to do the Olympia all in the same year and be victorious in all three would be another monumental historical moment in bodybuilding history. So for me, that excites me. That's what gets me moving, gets me out of bed, and makes me hungry as ever to get after it every single day. So that being said, that's the announcement, is that uh, I will be doing the Pittsburgh Pro.
Jak widzicie, Derek tutaj wspomina o tym, że bardzo istotną kwestią dla niego jest budowanie swego rodzaju spuścizny w kulturystyce, a wygranie trzech ogromnych zawodów w jednym roku jest dla niego czymś, co na pewno w historii kulturystyki wypisze się bardzo mocno. Dajcie znać, co sądzicie na temat decyzji Dereka i czy waszym zdaniem jest to mądre, aby startować tak często w ciągu roku, jeżeli naszym celem jest oczywiście wniesienie stuprocentowej formy na każdy z tych zawodów. No i na koniec dajcie znać, czy waszym zdaniem to, że zawodnicy startują zdecydowanie częściej w ciągu roku, jest dobre, czy może spowoduje, że większość zawodów w pewnym momencie będzie tak dobrze obsadzone, że przestanie nas to już tak bardzo cieszyć. Statystyki podpowiadają mi, że duża część osób oglądających ten kanał wciąż go nie subskrybuje. Dlatego jeżeli należysz do tego grona, zasubskrybuj już teraz oraz wpadaj na naszego Discorda. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również do wspierania ruchu Zapierdalać Trzeba poprzez zakupywanie merchu oraz szerowanie, udostępnianie i lajkowanie. Wielkie dzięki i wracamy do materiału. A jeżeli jesteśmy już w temacie potwierdzania swoich startów na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to Stefan Matala potwierdził swój debiut w kulturystyce Open, który odbędzie się za dwadzieścia sześć tygodni na zawodach France Pro.
Stefan Metala to zawodnik Classic Physique, który zdecydował się na przejście do kategorii Open, ponieważ robienie limitu przestało być dla niego po prostu opłacalne. Jego sylwetka bardzo mocno straciła na tym, że musiał on gubić duże ilości masy mięśniowej, by w ten limit się zmieścić. Zatem zdecydował przejść do kulturystyki Open. No i patrząc po jego okresie off-seasonu, idzie mu naprawdę bardzo dobrze. Tutaj macie ostatni update, jaki możecie zobaczyć na Instagramie u Stefana z okresu masowego. No i trzeba przyznać, że nie próżnuje. Dajcie znać, co sądzicie na temat sylwetki Stefana Metali i czy waszym zdaniem ilość masy mięśniowej, którą udało mu się przez ten czas dobudować, jest wystarczająca do tego, aby móc w jakikolwiek sposób konkurować z zawodnikami Open na scenie France Pro. Matt Grego podzielił się z nami swoim update'em sylwetki na tydzień do zawodów Detroit Pro. Jeżeli chodzi o Matta Grego, to tak naprawdę jest to, myślę, zaraz po Wesleyu Wissersie główny pretendent do zdobycia pierwszego miejsca na zawodach Detroit Pro. No i wnosząc po tym, jak prezentuje się jego aktualna forma, myślę, że może być to nawet możliwe, zwłaszcza jeżeli z jakiegoś powodu Wesleyowi ponownie nie uda wnieść się szczytowej formy na scenę. Dajcie znać, co sądzicie w ogóle o sylwetce Matta Grego oraz czy ma realne szanse na pokonanie Wesleya Wissersa w nadchodzących zawodach Detroit Pro. A jeżeli wspomniałem już o Wesleyu, no to nie sposób byłoby nie pokazać Wam ostatniego update'u, jaki zamieścił na swoim Instagramie. Wesley podpisał ten update słowami, że nareszcie udało się wypełnić to, co zostało stracone po ostatnich zawodach Arnold, gdzie, jak pamiętacie, Wesley zmagał się z pewnego rodzaju zatruciem, który spowodował, że bardzo długi czas był mocno odwodniony, no i niestety nie udało się w odpowiedni sposób na Arnoldzie sylwetki zaprezentować i wypełnić tej sylwetki. Jeżeli chodzi o kwestię Wesleya, no to zdecydowanie na tym zdjęciu robi ogromne wrażenie, ale niestety na poprzednich update'ach sprzed Arnolda również robił ogromne wrażenie, no i nie udało się w ostatecznym rozrachunku wnieść optymalnej formy na scenę. Dajcie znać, co sądzicie na temat sylwetki Wesleya na niespełna tydzień do zawodów Detroit Pro oraz faktycznie, czy jeżeli uda mu się zdobyć pierwsze miejsce i kwalifikację na Olimpię na zawodach Detroit, odpuści tegoroczne zawody mister Olympia, biorąc pod uwagę, że niektóre osoby, takie jak na przykład Ivan Bodybuilding, Twierdzą, że może on zdecydowanie sięgnąć po tytuł mister Olympia, nawet biorąc pod uwagę, że będzie musiał zmierzyć się z takimi zawodnikami jak Ralph Diesel czy Mike Sommerfeld. Osoby, które oglądają mój kanał regularnie, zapewne pamiętają, że nie tak dawno temu dodałem film, który nazywał się Czarne Konie roku dwa tysiące dwudziestego piątego, w których między innymi wymieniłem Nico Stallone jako jednego z właśnie takich czarnych koni. W ostatnim tygodniu Nico Stallone startował na zawodach regionalnych, których zajął drugie miejsce. Co prawda, jeżeli chodzi o kwestię formy scenicznej, jaką udało mu się wnieść, no to zdecydowanie widać, że nie był to jego docelowy start. Niemniej jednak myślę, że jak na regionalsy to drugie miejsce nie jest zbyt dobrą zapowiedzią do tego, aby zdobyć kartę pro na takich zawodach, jakimi są zawody FIBO. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat formy Nico Stallone na trzy tygodnie do zawodów FIBO oraz czy waszym zdaniem jest to sylwetka, która może na tak dużych zawodach jak zawody FIBO sięgnąć po upragnioną kartę pro. No i na koniec dzisiejszego odcinka mały akcent z naszej polskiej sceny kulturystyki, bowiem mamy malutki update od Piotra Wójtowicza z jego okresu masowego. Piotrek wspomina o tym, że masa wchodzi idealnie i jest bardzo zadowolony z kontroli talii oraz z tego, jak wygląda jego waga oraz wymiary w tym okresie, jakim się aktualnie znajduje. No według mnie, jeżeli chodzi o formę masową, to Piotrek prezentuje się naprawdę dobrze i ja trzymam ogromne kciuki za jego powrót na scenę, biorąc pod uwagę fakt, z jakimi perypetiami musiał zmagać się w uprzednim roku i jak szybko tak naprawdę udało mu się wrócić do formy. Dzięki wielkie za dzisiaj. Jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, zachęcam oczywiście do subskrybowania, komentowania, udostępnienia, lajkowania i szerowania kanału dalej. Zapraszam Was również do wpadania na Discorda oraz do wspierania kanału poprzez zakupywanie merchu oraz używanie moich kodów na stronie ProPeptydy oraz na Gymshopie. Dzięki wielkie i słyszymy się w następnym materiale na kanale.